Karol Nawrocki, to właśnie on ma zostać wybrany jutro przez PiS na kandydata do ubiegania się o Pałac Prezydencki. Były dyrektor Muzeum drugiej Wojny Światowej ma zmierzyć się między innymi z Szymonem Hołownią, Rafałem Trzaskowskim czy Sławomirem Mentzenem. Poszperałem nieco, żeby nieco się o nim, a zwłaszcza o jego poglądach, dowiedzieć. Poza informacjami, które niekoniecznie muszą być wiarygodne, o współpracy z gdańskimi sutenerami, ma on czystą kartę. Poglądy zostawia dla siebie, chociaż zaznacza, że wartości konserwatywne są dla niego ważne. Poza tym dużo wysiłku poświęcał swojej pracy między innymi w Muzeum drugiej Wojny Światowej i w I P N. Aktywnie promował historię Polski, zwłaszcza okresu P R L i niemieckiej okupacji. Pytanie tylko, czy polityczne zaplecze i aktywność polityczna nie sprawią, że zacznie demonizować osoby o bardziej lewym bądź progresywnym spojrzeniu. Mimo kilku kontrowersyjnych wypowiedzi z dwa tysiące dwudziestego roku, słynna ideologia L G B T, Andrzej Duda był tolerancyjny i bezstronny. Sam w dwa tysiące piętnastym roku mówił o sąsiadach gejach, którzy są normalnymi ludźmi. Nawrocki jak na ten czas jest wyważony i ma szansę wygrać. Pytanie jednak, czy nie zmieni go kampania. Była to audycja P A P M Podcast. Prowadził scenariusz, realizacja Krzysiek. Rok produkcji i publikacji dwa tysiące dwudziesty czwarty.